I nad tym trzeba się zastanowić. Ja jestem przekonany, że po przekształceniu każdy, kto będzie zarządzał szpitalem, będzie musiał sobie zadawać podstawowe pytania, które dzisiaj pan postawił. Będzie musiał traktować środki publiczne jak własne, jak w własnym domu, będzie za to odpowiadał. A w tej chwili każde zadłużenie obciąża powiat, obciąża samorząd, a nie wprost dyrektora czy szpital. Ta, na to proszę spojrzeć. I bardzo bym prosił nie, nie przeszkadzać, jeżeli nie chcemy pomagać, to przynajmniej nie przeszkadzać w procesie przekształcenia tego szpitala według mnie w lepszą formę organizacyjną. Czy doskonałą, nie wiem, ale na pewno lepszą niż samodzielne publiczne, bo to się nie sprawdziło. I dajmy przynajmniej szansę. I jeszcze raz powtarzam, nikt inny, tylko Platforma przygotowała taki, taką ustawę, którą teraz próbujemy wdrożyć. Różnimy się tutaj również z PiS-em, z innymi partiami. Między innymi dlatego też postanowiliśmy zrezygnować z członkostwa w partii, ponieważ władze Prawa i Sprawiedliwości też uważają, że przekształcenie samodzielnych publicznych szpitali w, w spółkę jest niewłaściwe. I jakaś dziwna koalicja powstała tutaj PiSu i Platformy, jeżeli chodzi o sprawę szpitala.
Padło tu znamienne zdanie, że ja mówię, mówię i nic się nie dzieje. Bo tu mówimy do czterech ścian. To nie jest miejsce, żeby takie rzeczy głosić. My nie jesteśmy organem, żeby zająć stanowisko. Możemy sobie gdzieś tam pójść do domu z, z współmałżonkiem porozmawiać. My nie jesteśmy żadnym organem. To nie jest to miejsce, żeby kierować uwagi. Ostatnio telewizja kablowa nawet nie transmituje tego punktu, czy tych punktów naszej sesji, a więc tu zostanie w naszych tylko umysłach, w naszych głowach te wszystkie apele, oświadczenia, wyjaśnienia i tak dalej, no bo, bo my w sprawie nic nie możemy zrobić, nie mamy żadnej kompetencji, to co na miarę naszych możliwości, jakąś pożyczkę i tak dalej. Nie przyjmujemy sprawozdań finansowych, nie wiemy, co się rzeczywiście dzieje, nie ma dyrektora, nie ma starosty.
Pan starosta może sobie zasługi przypisać sam sobie, nie musi się z nikim dzielić. Bo według mnie jest to po pierwsze brak umiejętności, po drugie brak nadzoru, po trzecie brak kontroli. Proszę mnie przekonać, że jest inaczej, szanowni państwo.
Ja zobowiązuję się do spotkania, do zorganizowania spotkania dla wszystkich tych z Państwa, którzy będą chętni, chcieliby poznać rzeczywiście, jak wygląda sytuacja szpitala, jakie były nieprawidłowości, bo pewnie też i były, jakie z tego powodu konsekwencje i kto takie decyzje podejmował i jaka będzie przyszłość szpitala, bo ja powiem szczerze, jestem spokojny o przyszłość szpitala.
Nie zgodziłem się dlatego, że dla mnie podejrzane były takie deklaracje, kilkadziesiąt milionów inwestycji to żaden problem, sto parę milionów to nie był problem, a to wszystko młodzi ludzie. Więc od razu przy takich deklaracjach było to dla mnie podejrzane. Również takie deklaracje poskładano w Połczynie. Tam się zdecydowano na współpracę z tymi ludźmi. No nie najlepiej to wyszło. Więc to nie można do jednego wora wrzucać samodzielnego publicznego, spółki takiej operatorskiej, która zarządza ilomaś tam szpitalami w kraju, do przekształcenia szpitala w spółkę, gdzie sto procent udziałów będzie powiatu i to powiat będzie miał lepszą kontrolę nad tym, co się będzie w tej spółce działo, bo będzie jedynym udziałowcem póki co. A dyrektor jako prezes spółki będzie odpowiadał, tak jak w każdej innej spółce, za swoje decyzje. I do tego jeszcze będzie rada nadzorcza, która będzie pilnować tego wszystkiego. To już będzie inna jakość w zarządzaniu.